Koniec roku to czas, kiedy świat zwalnia. Noce są najdłuższe, a światło najcenniejsze. Zanim pojawiło się Boże Narodzenie, ludzie w całej Europie świętowali to samo – przetrwanie ciemności i powrót życia. Dziś zabieram cię w podróż przez Polskę, Anglię, Szkocję, Walię i Irlandię. Dawne słowiańskie gody to narodziny nowego słońca, czuwanie przy ogniu, wspólnota i pojednanie, kontakt z przodkami. To, co przetrwało w Wigilii, puste miejsce przy stole dla duchów przodków, opłatek jako rytuał jedności, dwanaście potraw symbolizujących cykl roku, choinka jako drzewo życia i kolędy, które były pieśniami ochronnymi. To nie są przypadki, to pamięć, która przeszła przez wieki. W Anglii palono polano Yule, domy zdobiono jemiołą i ostrokrzewem dla ochrony i płodności, a w najdłuższą noc palono świece. W Szkocji podczas Hogmanay odprawiano rytuały ognia i oczyszczenia, by zamknąć stary rok. First Footing symbolizował pierwszy krok w nowy czas. W Walii ważna była wspólnota, śpiew i symbole zwierząt, pokazujące więź z naturą. Na wyspach zimę oswajano ogniem i ruchem, nie ciszą, ale siłą. Irlandia wnosi coś wyjątkowego, cienką granicę między światami. Według wierzeń celtyckich, w przesilenie światy się przenikają, a duchy przodków są blisko. Domy chroniono światłem i intencją. Świeca w oknie była dla duchów i wędrowców, a wieczory spędzano na cichych opowieściach i modlitwach. W Irlandii zimowe święta nie były głośne, były głębokie. Co łączy te tradycje? Światło w ciemności, domknięcie starego cyklu, ochrona domu i bliskich, pamięć przodków. I intencja na nowy rok. Zmieniały się imiona bogów i świąt, ale ludzka potrzeba światła pozostała ta sama. Nie musisz wybierać jednej tradycji. Możesz zapalić świecę, pomyśleć o tych, którzy byli przed tobą i wyszeptać intencję na nowy początek. Bo światło zawsze wraca, zamykam to, co było. Zostawiam to, co ciężkie. Zapraszam światło, spokój i miłość na nowy rok.